Pierwsza wojna światowa zakończyła się w 1918 roku. Niemcy i ich sojusznicy zostali pokonani, a nowy układ sił zaczął formować się zaraz po podpisaniu traktatu wersalskiego. Upłynęło jedynie 20 lat, a nowo nawiązane przyjaźnie między państwami zamieniły się w sojusze wojskowe. Kolejna wojna światowa wisiała w powietrzu. W 1922 roku USA, Wielka Brytania, Francja, Włochy i Japonia podpisały traktat waszyngtoński, który ograniczał produkcję dużych okrętów wojennych. Dokument ten zmusił sygnatariuszy do zmiany podejścia do marynarki i oparcia floty o lotniskowce, a nie pancerniki. Już 15 lat później, w 1937, Japonia wykorzystała swoje najnowsze osiągnięcia w dziedzinie technologii wojskowej do zmasowanego ataku na Chiny. Dzięki innowacyjnemu wykorzystaniu lotniskowca szybko pokonując wszelaki opór. Sukcesy Japończyków zepsuł incydent z grudnia tego samego roku, kiedy ich lotnictwo zaatakowało i zatopiło amerykański okręt wojenny. Japończycy twierdzili, że to była zwykła pomyłka. Choć incydent nie spotkał się z bezpośrednimi konsekwencjami, stosunki między Japonią a USA szybko zaczęły się psuć. Po tym jak w 1939 roku w Europie wybuchła wojna, mieszkańcy obu Ameryk byli podzieleni co do tego, czy powinni w niej uczestniczyć. Większość Amerykanów miała nadzieję na zwycięstwo aliantów, a jednocześnie nie chciała, aby USA zaangażowała się w konflikt. Izonacjonaliści za wszelką cenę dążyli do tego, aby kraj nie brał udziału w tej wojnie. Zdaniem innej grupy, interwencjonalistów, Ameryka powinna zrobić wszystko, co leżało w jej mocy, aby pomóc aliantom. Kanada wypowiedziała Niemcom wojnę niemal od razu, podczas gdy USA zmieniło podejście z neutralnego na przygotowanie do konfliktu. Rozpoczęły mobilizację sił zbrojnych i budowę struktur obronnych, zapewniając aliantom wszelką pomoc poza otwartym wsparciem militarnym. We wrześniu 1940 roku w Berlinie podpisano pakt trójstronny, który wzmacniał współpracę trzech państw osi: Niemiec, Włoch i Japonii.
Do 22 czerwca 1941 hitlerowcy zdławili jakikolwiek opór na całym kontynencie. Podbój Europy zajął im tylko 2 lata. Po porzuceniu planów ataku na Wyspy Brytyjskie, Wehrmacht zaatakował Związek Radziecki, szybko przesuwając się do przodu na wszystkich frontach. W tym samym czasie ich sojusznicy, czyli Japończycy, zajęli francuskie Indochiny. USA w odpowiedzi nałożyło embargo na dostawy stali do Japonii, a później również na eksport ropy i benzyny. Wydarzenia te rozpoczęły długi proces negocjacji pomiędzy państwami, podczas którego obie strony wielokrotnie potwierdzały chęć rozwiązania konfliktu drogą dyplomatyczną. Japończycy rozważali pokojowe rozwiązanie aż do ostatniej chwili. Mimo ciągle trwających negocjacji, 26 listopada 1941 zespół operacyjny liczący 6 lotniskowców Agi, Kaga, Soru, Hiryu, Sokaku i Zuikaku opuścił północną Japonię, kierując się na Hawaje. Jego celem było Pearl Harbor. Początek XX wieku był dla Japonii okresem przejściowym. Kraj, który wcześniej izolował się od reszty państw, powoli stawał się potęgą. Japonia otwierała się na świat, próbując nadrobić zaległości w najważniejszych gałęziach przemysłu, takich jak inżynieria oraz budownictwo okrętów i samolotów. Do szkolenia japońskich inżynierów zaproszono zagranicznych specjalistów, a mieszkańcy kraju zaczęli podróżować i analizować nowe technologie. Ponieważ w ciągu kilku dekad kraj zdołał praktycznie od zera nadrobić wszystkie technologiczne zaległości, Japonia zaczęła uważać się za potęgę, która powinna niepodzielnie rządzić w całym regionie. Nabywszy siły, Japonia zwróciła uwagę w stronę sąsiadów, pragnąc powiększyć terytorium i strefę wpływów. W 1879 roku zaanektowano państwo Ryukyu na wyspie Okinawa, a w 1984 stoczono wojnę z Chinami, której efektem było przejęcie wyspy Tajwan.
Kolejna wojna o strefę wpływów miała miejsce pomiędzy Japonią a Rosją w latach 1904-1905. W jej wyniku ostatecznie w 1910 zaanektowano Koreę. Wszystkie konflikty wygrane na przełomie wieków dodały chwały japońskiej armii i marynarce, a także wzmocniły wiarę mieszkańców kraju w ich niepokonane siły zbrojne i przekonanie, że Japonia powinna być największym państwem w Azji. W 1922 Japonia jako pierwsze państwo na świecie zwodowała okręt zakwalifikowany jako lotniskowiec. Wkrótce potem służbę pełnić zaczęły przerobione lotniskowce, które początkowo wybudowano jako pancerniki. Powyższe fakty świadczą o szczególnej wadze, jaką Japonia przykładała do lotnictwa morskiego. Ponieważ zarówno japońskie wojsko, jak i marynarka posiadały własne lotnictwo, to każde z nich rozwinęło je na swój sposób. Obydwie formacje były od siebie całkowicie niezależne i czasami posiadały kompletnie różną wizję przeprowadzenia operacji militarnych oraz ich miejsca. W 1937 wybuchła kolejna wojna z Chinami, bowiem Japonia przejęła kontrolę nad północną i środkową częścią ich obszaru. W odpowiedzi na wojnę z Chinami i przesunięcie wojsk do francuskich Indochin, USA nałożyły embargo na dostawy ropy i metalu do Japonii. Ponieważ surowce te były niezbędne do prowadzenia działań militarnych, Japończycy musieli poszukać innego źródła. Szybko odnaleźli je w europejskich koloniach w Azji Południowo-Wschodniej, co automatycznie uczyniło ten obszar kolejnym celem inwazji. Po wprowadzeniu embarga japońskie dowództwo było coraz bardziej świadome tego, że jeżeli państwo miało kontynuować ekspansję na południe, to konflikt z USA i Anglią będzie nieunikniony. W rezultacie pojawiły się plany ataku prewencyjnego. Jeden z możliwych wariantów przewidywał atak lotniskowców na bazę morską Pearl Harbor na wyspie Oahu na Hawajach. Plan ten miał jednak być wykorzystany tylko jeżeli negocjacje zakończyły się fiaskiem, a Japonia nie zdołałaby przekonać Ameryki do słuszności swojej podstawy. 10 kwietnia 1941 Japonia utworzyła pierwszą flotę lotniskowców, składającą się z trzech dywizji, każda po dwa lotniskowce. Była to pierwsza formacja tego typu na świecie. 16 listopada 1941 roku, dokładnie wiek po tym, jak amerykańskie siły położyły kres izolacji Japonii, pierwsza japońska flota powietrzna złożona z sześciu lotniskowców Agi, Kaga, Soryu, Hiryu, Shokaku i Saiku wypłynęła z portu w kierunku Hawajów.
7 grudnia 1941 roku. Dzień niesławy. Zarówno data, jak i te słowa na zawsze wyryły się w pamięć Amerykanów. W przeciągu niecałej godziny 18 amerykańskich okrętów wojennych zostało ostrzelanych i zginęło 2386 ludzi. Atak nie był jednak tak niszczący, jakby mógł być. Japończykom nie udało się dosięgnąć ich głównego celu, czyli amerykańskich lotniskowców, najważniejszych okrętów wojennych dla operacji wojskowych USA na Pacyfiku. Japończycy poprzestali przy tym na dwóch falach ataku, zakładając, że stracili już element zaskoczenia. Niebezpieczeństwo kontrataku ze strony okrętów USS Lexington i Enterprise pozostały wysokie, choć nie znano ich konkretnego położenia. Co najważniejsze, amerykański wywiad już od jakiegoś czasu znał japoński szyfr. To, że atak jest nieunikniony, wiadomo było już na kilka godzin przed tym, jak na Hawajach zauważono należące do Japonii samoloty. Ale z powodu serii niefortunnych zdarzeń ostrzeżenie nie dotarło do Pearl Harbor na czas. Następnego dnia prezydent Franklin Delano Roosevelt oficjalnie poprosił Kongres o wypowiedzenie wojny Japonii. Do tego momentu Japonia uczyniła już to samo wobec USA, podobnie jak jej sojusznicy, czyli Niemcy i Włosi. 8 grudnia USA oficjalnie dołączyło do II wojny światowej. Zaraz po uderzeniu na Pearl Harbor japońskie lotnictwo morskie zaatakowało wyspę Wake, czyli atol leżący w odległości około 3200 km od Hawajów, na którym leżała baza wojskowa. Japońskie bombowce lecące tam z Wysp Marshalla zadały wrogowi ciężkie straty, niszcząc na ziemi 12 samolotów należących do amerykańskiego Korpusu Piechoty Morskiej. Ponad 1000 cywilów i 500 żołnierzy nie miało wyboru, musieli bronić wyspy. 22 grudnia 1941 Amerykanie starali się pomóc oblężonej wyspie, wysyłając posiłki z Pearl Harbor. Na pokładzie lotniskowca Saratoga znajdowały się samoloty, a zaś inne okręty wojenne przewoziły tak bardzo potrzebną amunicję. Konwój został wezwany z powrotem w połowie drogi na wyspę, ponieważ niedaleko Wake zauważono japońskie lotniskowce. Pozostawieni sami sobie i bez żadnej nadziei na posiłki, żołnierze piechoty morskiej w końcu poddali się 23 grudnia.
Według marynarki wyspa Wake prawdopodobnie jest teraz pod kontrolą wroga. Ujawniono, że 400 żołnierzy piechoty morskiej odparło silne japońskie ataki przez co najmniej 14 dni. Żołnierze posiadają 12 myśliwców i niewielką ilość uzbrojenia. Ich dowódcą był 35-letni bohater, major James P.S. Devereux. Zatopili jeden lekki japoński krążownik i 3 niszczyciele. Wytrzymali 13 ataków. Taką wiadomość można przeczytać w USA przez kilka następnych dni. Do stycznia 1942 roku oddziały japońskie wylądowały już w Birmie, w holenderskich Indiach Wschodnich, na Nowej Gwinei i na Wyspach Salomona. W lutym 130 tysięcy żołnierzy alianckich zostało otoczonych podczas bitwy o Singapur. W maju resztki pozostałych na Filipinach oddziałów amerykańskich i brytyjskich skapitulowały przed Japończykami. USA nie zamierzały się poddać. Aby udowodnić swoją wolę walki, Amerykanie przeprowadzili śmiały atak 18 kwietnia 1942. Bombowce B-25 dowodzone przez Jimmy'ego Doolittle'a wystartowały z pokładu USS Hornet. Choć atak miał głównie znaczenie psychologiczne i nie spowodował dużych zniszczeń, to rajd Doolittle'a bardzo wzmocnił amerykańskie morale. Port Moresby na Nowej Gwinei był kolejnym celem japońskiej floty. Wiadomo było, że przejęcie tego punktu umożliwi inwazję Japonii na Australię. Alianci zdecydowali się bronić portu Moresby za wszelką cenę. Do wsparcia ataku wyznaczono kilka japońskich flot, w tym 5. Dywizjon Lotniskowców, w skład którego wchodziły Sokaku, Soyaku, a także lekki lotniskowiec Shoho. Amerykańską grupę lotniskowców, która stawiła im czoło, nazwano 17. Oddziałem Operacyjnym. W jej skład wchodziły Lexington i Yorktown. Wojska japońskie uznały, że atak na Pearl Harbor przyniósł fenomenalne skutki. Udało się kompletnie zaskoczyć wroga, a według raportów pilotów kilka okrętów i pokaźna liczba samolotów zostały zniszczone. Siły amerykańskie na Pacyfiku poniosły porażające straty. Utracono kilka pancerników, które były dumą marynarki po obu stronach konfliktu. Japonia wykorzystała niesłychanie śmiały plan. 6 lotniskowców podpłynęło dość blisko bazy wroga, momentalnie zaatakowało ją i odniosło sukces. Był to prawdziwy triumf japońskiej marynarki.
Poza zwycięstwem w Pearl Harbor siłom japońskim udało się zająć małą wyspę Wake na środku Pacyfiku, na której znajdował się pas startowy broniony przez niewielki garnizon piechoty morskiej. Nie odbyło się to bez strat wśród okrętów wojennych, ale obrońcy wyspy zostali pokonani, a więc Japończycy mogli wylądować bez przeszkód. W styczniu 1942 Japończycy wylądowali w Birmie, w holenderskich Indiach Wschodnich, na Nowej Gwinei i na Wyspach Salomona. 15 lutego Japończycy otoczyli 130 tysięcy żołnierzy w czasie bitwy o Singapur, a w maju poddały się resztki oddziałów brytyjskich i amerykańskich na Filipinach. Okupację tych obszarów zasugerowano jeszcze przed wojną, a zatem wszystkie kolejne działania zostały przeprowadzone według nowych planów ustalonych już po wybuchu konfliktu. Natchnieni zwycięstwami pierwszych miesiąców wojny, Japończycy stwierdzili, że są w stanie przeprowadzić kompletnie różne działania ofensywne jednocześnie. Ich celem było przejęcie portu Moresby, wielkiej fortecy aliantów, która blokowała drogę do Australii i stanowiła ostatni bastion wroga w regionie. Japońskie plany objęły również okupację wyspy Talugi, aby utworzyć tam bazę hydroplanów. Do przeprowadzenia operacji Japonia utworzyła kilka formacji, które mogły działać natychmiastowo i niezależnie od pozostałych. W wymienianiu dowództwa taka taktyka pozwala osiągnąć kilka celów jednocześnie. Do operacji wyznaczono również 5. Dywizjon Lotniskowców, w skład którego wchodziły Zokaku i Shokaku. Ich głównym zadaniem była ochrona oddziałów lądujących. Bitwa na Morzu Koralowym, czyli pierwsze starcie stoczone pomiędzy lotniskowcami, zmusiła Japończyków do porzucenia planów ataku na Port Moresby. Bitwa kosztowała Amerykanów jeden z lotniskowców wchodzących w skład ich floty, czyli USS Lexington. Yorktown był uszkodzony i musiał się wycofać do Pearl Harbor celem naprawy. Zwycięzcy bitwy na Morzu Koralowym nie da się jednoznacznie określić, ale po raz pierwszy Japończycy nie zdołali osiągnąć celów strategicznych. Był to dla nich przesmak nadchodzących wydarzeń. Kolejne japońskie plany miały na celu atak na amerykańskie bazy na Aleutach i atolu Midway, czyli malutkiej wyspie na środku Oceanu Spokojnego. Baza na Midway została założona po tym, jak w Azji rozpoczęły się działania wojenne. Na jej wyposażeniu znajdowały się dziesiątki samolotów i 3 pasy startowe. Potężna japońska flota złożona z 70 okrętów, w tym 4 lotniskowców Hiryu, Kaga, Soryu i Akagi, została wysłana w kierunku Midway. Następnie podzielono ją na 3 mniejsze formacje, co znacząco obniżyło możliwość efektywnej współpracy między nimi.
Tymczasem amerykańscy deszyfraci przechwycili japońskie komunikaty. Niewiele potrzebowali czasu, aby odkryć, że następnym celem Japończyków jest Midway. Amerykańska marynarka wiedziała, że do odparcia ataków wroga potrzebuje każdego dostępnego lotniskowca. Ponieważ USS Yorktown został poważnie uszkodzony podczas bitwy na Morzu Koralowym, a Japończycy sądzili, że jest zatopiony, naprawiono go w rekordowym czasie 72 godzin ciągłej pracy. Wcześniej uważano, że będzie to trwało miesiące. Duża połączona flota składająca się z lotniskowców Enterprise, Hornet i Yorktown bez zwłoki wyruszyła w kierunku Midway. Bitwa o Midway słono kosztowała Japonię. Wszystkie cztery lotniskowce wchodzące w skład japońskiego pierwszego zespołu uderzeniowego lotniskowców zostały zniszczone. Siły japońskie straciły Hiryu, Kage, Soryu i Akagi oraz 250 samolotów, a 3000 żołnierzy marynarki, w tym wielu doświadczonych pilotów, zginęło. Amerykanie utracili lotniskowiec Yorktown i 307 żołnierzy. Ich wojska przeprowadziły łącznie 9 fal ataków na japońską flotę. Choć pierwsze 8 nie przyniosło efektów, to ostatnie dwie zakończyły się miażdżącym zwycięstwem. Bitwa ta wyznaczyła koniec pierwszej fazy wojny. Japończycy stracili przewagę liczebną lotniskowców i już więcej nie panowali nad Pacyfikiem. Wcześniej posiadali 9 tego typu okrętów, podczas gdy Amerykanie mieli tylko 3. Zmusiło to amerykańską marynarkę do przyjęcia strategii obronnej na czas przesunięcia kolejnych lotniskowców z Atlantyku. Dzięki temu Japonia dysponowała inicjatywą. W międzyczasie Japończycy kontynuowali ataki na Wyspy Salomona i Nową Gwineę. Po założeniu na Taludze bazy wodno-samolotów rozpoczęli budowę lotniska na Guadalcanal. Do lipca 1942 wojskom australijskim walczącym w kampanii na szlaku Kokoda udało się odeprzeć atak sił japońskich na Nową Gwineę. Gdyby pozwolono im dokończyć budowę bazy na Guadalcanal, Japończycy zamieniliby wyspę na potężną fortecę, która znacznie utrudniałaby działania USA w całym regionie. Aby powstrzymać te plany, Amerykanie przeprowadzili operację Watchtower. 75 okrętów wojennych i prawie 3000 żołnierzy piechoty morskiej wysłano na wyspę, gdzie czoła stawiło im jedynie 900 Japończyków. Amerykanie dostali od wywiadu precyzyjne dane na temat sił wroga znajdujących się na wyspie, podczas gdy druga strona nawet nie spodziewała się nadciągającej inwazji.
Bitwa o Midway nie wyglądała na całkowite zwycięstwo Amerykanów, ale udało im się zniszczyć wszystkie cztery japońskie lotniskowce, w tym Hiryu. Podczas bitwy Japończycy zdołali odeprzeć pierwsze fale ataku, ale to ostatnie dwie przesądziły o wyniku starcia. Ich taktyka prowadzenia operacji nie sprawdziła się, a zatem Japończycy musieli ją zrewidować. Wojskom japońskim udało się jednak wylądować na Aleutach, gdzie zamierzali umocnić swoje pozycje na okupowanym terytorium, zamieniając zajmowane obszary w jedną wielką fortecę i węzeł lotniczy. Ponadto w wyniku bitwy zostało uszkodzonych również kilka amerykańskich lotniskowców, a ich wojska poniosły ciężkie straty. Dla Japończyków to był sygnał, że wróg przez jakiś czas nie będzie mógł prowadzić działań ofensywnych. Powstające na wyspie Guadalcanal lotnisko miało być jedną z baz, które umożliwiłyby Japończykom wzmocnienie pozycji na całych wyspach Salomona. Amerykanie dowiedzieli się jednak o budowie i przeprowadzili desant swoich wojsk na wyspę. Po zajęciu lotniska bez walki amerykańskie oddziały parły do przodu. Japończycy nie wyobrażali sobie, że wróg zdoła wzmocnić swoje pozycje, a więc desant ich wojsk nie miał żadnego problemu odeprzeć nieprzyjaciela z powrotem do morza. Okazało się jednak, że Japończycy błędnie oszacowali siły wroga, w wyniku czego nie zdołali usunąć go z wyspy podczas pierwszych ataków. Starcia na samym Guadalcanal i dookoła wyspy przerodziły się w długotrwałą kampanię. Żołnierze piechoty morskiej wylądowali na Guadalcanal 8 sierpnia. Od tego momentu japońskie pozycje i lotnisko znajdowały się pod ciągłym ostrzałem. Obydwie strony przez całe miesiące wysyłały na wyspę posiłki. W miarę nasilania się starć stało się jasne, że jako bitwa Guadalcanal odmieni losy wojny na zawsze. W kampanii wzięły udział praktycznie wszystkie rodzaje sił zbrojnych. Lotniskowce i inne okręty wojenne wymieniały salwy. Samoloty z obydwu stron brały udział w długich walkach powietrznych. Żołnierze piechoty toczyli desperackie bitwy w dżungli, gdzie czekały na nich choroby. Nawet kilku czołgom udało się przebić przez praktycznie nieprzejezdny teren i dołączyć do boju. Amerykanie walczyli zębami i pazurami, tracąc przy tym 7000 żołnierzy, ale udało im się zdobyć przewagę. Straty po stronie japońskiej liczyły 31 tysięcy żołnierzy. Kolejne dwie bitwy lotniskowców, które miały miejsce podczas walk o Guadalcanal, jeszcze bardziej pogrążyły sytuację Japończyków. Coraz więcej niezastąpionych, doświadczonych pilotów marynarki poniosło śmierć. Rok po wydarzeniach z Pearl Harbor przy życiu pozostała mniej niż połowa weteranów z 7 grudnia. Na ich miejsce przysyłano nowicjuszy prosto z Akademii Lotniczej.
W przeciągu zaledwie roku Japonia przeżyła niesamowitą mieszankę triumfów i porażek. Rozpoczęta przez nią wojna oparta na lotniskowcach została tak naprawdę przegrana, zanim się zaczęła. Jeszcze przed Pearl Harbor rząd USA zamówił jeszcze 6 kolejnych lotniskowców klasy Essex. Dla porównania, Japonia była w trakcie budowy tylko jednego okrętu. Japończycy nie mieli czym nadrobić poniesionych strat. Z drugiej strony, do 1 marca 1943 Japonia cały czas okupowała ogromne obszary. Zarówno armia, jak i marynarka opracowały nowe plany mające odwrócić losy wojny na Pacyfiku. Wojna jeszcze się nie skończyła.